Ale chwila, zanim przejdziemy dalej, chwila dla partnera dzisiejszego odcinka. Ja już wielokrotnie o tym wspominałem, ale czy wy słyszeliście o pierwszej przeglądarce dla graczy Opera GX? Szczerze polecam ją pobrać z linku w opisie, ponieważ jest to przeglądarka, która daje wam wiele nowych możliwości, których raczej nie znajdziecie w bardziej standardowych odpowiednikach. Są to naturalnie rzeczy, które przydadzą się bardzo graczom, ale też nie tylko. Mamy panel kontrolny GX Control, który pozwala nam ograniczyć zużycie RAMu przez przeglądarkę. Co jest bardzo przydatne, kiedy macie gdzieś na drugim monitorze albo po prostu w tle przeglądarkę, która na przykład gra muzykę, a wy jednocześnie gracie sobie w chociażby Lola. Poza ogranicznikiem RAMu mamy również ogranicznik procesora i ogranicznik sieci, co może być też bardzo przydatne w momencie, kiedy macie wolniejszy internet. Opera GX posiada również integrację z wieloma portalami społecznościowymi, takimi jak Twitch, Facebookowy Messenger, Discord, Twitter czy Spotify, albo inne platformy streamingowe. To też jest spoko opcją, szczególnie do gier, ponieważ nie musicie mieć odpalonych dwóch osobnych aplikacji. Przeglądarka posiada również darmowego VPN-a, co też jest fajną opcją, szczególnie kiedy na przykład chcecie obstawić coś na czacie u jakiegoś streamera, co w Polsce, jeżeli chodzi o tą funkcję, jest niedostępne, i VPN-em, który jest darmowy. Możecie przenieść się wirtualnie do innego miejsca na świecie i używać tego feature'a na Twitchu. Jako ekran startowy przeglądarki mamy również coś, co nazywa się GX Corner, co jest fajną gratką dla graczy, ponieważ macie tam chociażby kalendarz premier, który pokazuje wam daty najbliższych premier growych. Dodatkowo, jeżeli nie odpowiada wam standardowy wygląd przeglądarki, możecie zmodyfikować go w ustawieniach, zmieniając kolor samego okna bądź tapety w tle. Jak sami widzicie, Opera GX ma wiele ciekawych funkcjonalności, także pobierzcie ją z linku w opisie, a teraz zapraszam do oglądania reszty tego filmu. Woo! Ej, siema! O, dzwoni do mnie babcia na Facebooku. O, chwila. Cześć babciu, nie mogę teraz gadać, bo właśnie pracuję, wiesz? <laughs> No dobrze babciu, no odezwę się. <laughs> Dobrze, dziękuję. <laughs> Miłej nocy. No dziękuję Woli za 12 miesięcy! Pełen rok! Dziękuję bardzo, ale mi się zaczyna być gorąco już na samym starcie. Mam klimę w domu. Dlaczego siedzisz w bluzie? Bo nie chcę, żeby było widać moje wątłe ramiona. Dziękuję Tegumi01 za subskrypcję. Ej, właśnie, już nie można wyzywać ludzi od... Jednak lampa Dominika! Sekunda, naprawiam oświetlenie, mała przerwa w transmisji. Test! Ścian! Sorry, bo miałem się wydrzeć, to tak wydzieram się. Pokaż współlokatorkę. Współlokatorka! Nie było mnie jakieś 2 miesiące chyba w internecie. Nawet nie wiecie, jak zmienia się życie osoby publicznej, która nagle się odcina od zawodu. Ja czuję się jakbym, nie wiem, jakbym pod kamieniem żył. Siemano, może jakieś spotkanie w Krakowie? Raczej nie. Znaczy na pewno nie spotkam się z ludźmi, których nie znam. Chociaż podoba mi się, kiedy na przykład dzisiaj pojechałem do sklepu i ja sobie na hulajnogach popierdalam zawsze na Krakowie i <laughs> dostaję DM. Siema, byłeś może pół godziny temu w Galerii Krakowskiej, przejeżdżałeś obok Galerii Krakowskiej na hulajnodze? No kurwa, przejeżdżałem. Chociaż już spotkałem niektórych z was na mieście, z niektórymi zrobiłem sobie zdjęcie, niektórzy po prostu krzyczeli Enigma, jak przejeżdżałem obok hulajnogą. Pozdrawiam wszystkich. Ale jestem strasznie znaczy jestem społecznie niedostosowany do ludzi, także nie spodziewajcie się, że będę jakoś super. Nie zrobię beat, bo nie jestem na swoim Jest zimno, bo ja odpalam zawsze klimę.
Na czym siedzę?
Na kiniotku jakimś.
Siedzę na pufie. Współlokatorka przyszła mnie nawiedzić. Ja, uwaga, zgrubłem! Właśnie, to jest info, na które mało co kto uwierzy. Udaje mi się tyć! To bez kitu! Ja już nie ważę 50 kilo. Ja zaraz będę bliżej 70, naprawdę. Cześć Nygmuś, tęskniliśmy. Dzięki, dzięki, ja też tęskniłem. Uwierzcie mi, miałem taką ochotę odpalić takiego porządnego streama gdzieś sprzed komputera, ale no nie dało się. To jest aura Mateusza. Mateusz przyjechał, po prostu spotkaliśmy się po raz pierwszy na żywo i zaczęliśmy gadać i też był u mnie na chacie przez parę tygodni, łącznie. I rzeczywiście tak chyba oparami Mateusza tuszy zaraziłem. Komar ma większego od ciebie. Kozak. Tak. Żeby nie było, ja czyszczę mikrofon. Ile rzeczy się pozmieniało na samym Twitchu, od kiedy mnie nie było. Streamy w basenie, nowe restrykcje, jeżeli chodzi o regulamin platformy. Bartosz, co zapierdolił tam ponad 50k widzów chyba w którymś momencie. Nerwa dupę pokazał! Mateusz wtedy był u mnie, czajcie, ja jeszcze byłem na poprzednim Airbnb. Pierwsza wiadomość, jaką widzę na Facebooku, jak wstaję. Ty, co Nervarien odpierdolił, XDD. Wchodzę na Twittera, bo widziałem, że na Twitterze coś o tym będzie i widzę, jak Nervarien po prostu wstaje i świeci gołym dupskiem do kamery na Twitchu. No to jest hit. Ja jestem dumny, że przecieramy szlaki, my jako mężczyźni na polskim Twitchu. Czemu rynek OnlyFans ma być zdominowany tylko przez kobiety? Jak dostawca internetu, jaki dostawca internetu? UPC, UPC. Słyszałem złe, bardzo, bardzo złe opinie o UPC. Aczkolwiek fajna oferta była akurat tutaj i internet jest szybki. Upload jest chuj na naszym adresie. Jest 1 gigabit, czy tam gigabajt, gigabit downloadu, fajnie, ale uploadu <laughs> mamy 40 parę, także no więcej nie będziemy mieli. To jest najlepsza oferta, jaką dało się to ogarnąć. W ogóle, ej, ja wam coś pokażę. Za chwilę będę. Czaisz, jakiego ona tu mopa przywiodła? Patrz to. Ja się tego boję. Internet, jaki internet jest lepszy, ten z Polski czy ten ze Szkocji? To może was zdziwić, ale powiem wam tak ogólnie, nie tylko w moim przypadku. Internet w Polsce, w porównaniu do całego UK, nie tylko Szkocji, jest lepszy. Znaczy też nie mogę się wypowiadać o infrastrukturze w Londynie i tak dalej, ale podejrzewam, że jest gorszy. Generalnie internet polski macie zajebisty, czy to mobilny, czy to taki kurwa domowy. Macie o wiele lepsze oferty i na pewno macie o wiele lepiej skonstruowaną, znaczy mamy, <laughs> a już mamy, nie macie. Jest to wiele lepiej skonstruowana infrastruktura. W UK z racji, że to jest wyspa, jest po prostu disadvantage lokacji, bo no UK to jest państwo wyspialne, gdzie Polska jest akurat zajebistym położeniem, jeżeli o to chodzi. Internet jest w chuj tani w porównaniu do Szkocji czy UK całego. Czy to Irlandia, czy to Walia, Anglia. Planuję zrobić daily streamy przez co najmniej miesiąc, przez to, że mnie nie było przez tyle czasu, ale to będę was informował bliżej terminu, także to będziecie dowiadywali się na moim Instagramie. Daily streamy, myślę, to jest kozak opcja. Pobierzcie Operę GX właśnie, Opera GX to jest kozak przeglądarka.
I miałem wam coś pokazać, miałem wam coś stizować. Jeżeli obserwujecie mojego albo Czukasza Instagrama, mogliście zobaczyć, że Czukasz pewnego ciekawego dnia wpadł do mnie na kwadrat, jeszcze poprzedni, bo to jest trzecie mieszkanie swoją drogą, którą mam, bo też nie widzieliście tylko jednego mieszkania. Jedno mieszkanie, jeżeli obserwujecie mojego YouTube'a, pokazywałem na filmie. Drugie mieszkanie to było tam, gdzie wpadł Czukasz, to było tam, gdzie był stream kulinarny u Tyris bodajże tydzień temu. To jest trzecie mieszkanie, to jest mieszkanie na stałe, to już nie jest Airbnb. Do tego drugiego wpadł Czukasz. Na story zapytałem się, znaczy poprosiłem was o podesłanie bitów na maila. Wysłaliście naprawdę ciekawe propozycje, mogę wam parę tutaj puścić. To z tego można skleić beat, ale to będę musiał flipnąć, jak już będę miał kompa. To jest ciekawe, ale to jest chyba to jest podjebany sample, to jest z jakiegoś lub. O, ale to jest fajny beat. Osoba, która zrobiła ten beat, jeżeli jesteś na streamie, ja się z tobą skontaktuję przez maila, bo prędzej czy później będę chciał go pewnie wykorzystać. <laughs> Sorry, że wam puszczam to w taki sposób, ale nie mam jak przechwycić maka. Wiecie, to dałem wam teraz prezentację takich propozycji, jakie się pojawiły tutaj na mailu. Ale był jeden beat, który przesłuchaliśmy z Czukaszem, jeszcze Lifik wtedy był z nami. Ten beat rozpił cały system. Lepszego beatu, no nie słyszałem w życiu, po prostu. Majstersztyk! Z Czukaszem tak bardzo polubiliśmy tą kompozycję muzyczną, że mieliśmy 24-godzinny pobyt w mieszkaniu. Mieliśmy 24-godzinne spotkanie. Przez 12 piliśmy, przez drugie 12 piliśmy i nagrywaliśmy. I mogę wam puścić fragment z tego, co powstało.
Co to za lodziara? Mrozi, ale jara. Za 2 złote gała.
Ustawialiśmy to na timeline'ie totalnie na k***wieni, więc tak jakby to nawet nie jest beat fragmentami, ale jest w ogóle zajebisty beat switch tutaj.
Zajebała twerka, streamerka, pole dancerka. Wiesz, co się liczy? Na streamerki mielicy.
Jak wyjdzie, to wyjdzie. Powiem wam, lepszej piosenki w życiu nie zrobiłem. To, jak wygląda timeline tej piosenki, no to jest szok. To jest jeszcze inny beat, jest pod niego taka nagrywka wstępna zrobiona. W szafie na Airbnb, też swoją drogą.
To jest smog. To jest pierdolony smog.
Dzięki Antofonio za 7 miesięcy!
To jest pierdolony smog.
Bez miksu to brzmi turbo ale mogę wam puścić trochę wokalu.
Ciemne miasto, późna noc jest, yeah. Wciskam gaz, tak ścinam most, ej. Pusty Kraków, duży smog, yeah. Jadąc duszę się jak dureń, ściągam maskę, bo paruję, to jest smog.
Hej, Yahoo oglądał twojego streama? Kiedy Yahoo oglądał mojego streama? Ty! Pshow zrobił reakcję do Krainy Snów! Oglądamy to w tym momencie, chwila. Nie, Pshow to jest mój ulubiony reaktor na polskie piosenki. Podoba mi się, że w ogóle mamy kategorię ludzi, którzy reagują na polskie piosenki z zagranicy. Dobra, Pshow.
Witam, jak się masz? Did I say that right?
Witam, jak się masz?
I mean, right now I'm checking out a heavily requested song. Do you get me? This one's been requested for months now.
Miesiącami. Ciszej? Dobra, przyciszę trochę. Miesiącami mu spamowaliście.
Lil Nigma, Christmas. I'm gonna get straight into this one and find out why a lot of you guys were pressing me, telling me, PSHOW, please check it out. I almost literally, like, I couldn't avoid it. Like, as much as I wanted to, like, skip it, people was like, no, PSHOW, like, constantly, constantly. But it's the audio, so obviously I'm gonna try my best to just pinpoint a few things here and there.
Pshow, react to it, bro!
Let's get it. Lil Nigma,
Ale jammer! Ej, nie, będę z wami w 100% szczery, mam tak bardzo dość słuchania bitu do Krainy Snów.
Christmas. Dun, dun.
Panorama Panamera, bit znowu tempa nabiera, hajs chomikuje jak sera, portfel znowu mnie uwiera, nie rozumiemy frajera, co się pruje jak cholera,
Panorama Panamera.
Ale muszę jamować, bo to moja nuta, no wiecie, no trzeba.
znów dzwonimy do dealera, bo brak THC doskwiera. Kurwa brak mi słów, ja w krainie snów, znów stoję jak
Kurwa.
<laughs> Kurwa, wyłapał, proste, że tak.
słup, wyglądam jak król, czuję się jak król, zadzwonię do dół, druga w nocy już nie odbiera znów. To jebana paranoja, znowu najebany stojak, na monitor leci wojak, stoję sztywno niczym stojak, drugi tydzień walę łychę, ty na chacie walisz konia, moje problemy psychiczne, kurwa o wielkości słonia.
Ten wers taki, ta zwrota do poprawienia.
Problemy what kurwa.
Są na chacie
<laughs> Problemy też wyłapał, nieźle.
skuty w chuj, potrzebne elektrolity.
Jak tak dalej pójdzie, za rok PSHOW będzie znał język polski. <laughs> Bez beki, naprawdę, w sensie kurwa, on już reaguje na taką ilość polskich piosenek.
Jutro będzie ciężki gnój, będę leżał jak zabity, obliczam kolejny ruch, zero stresu, ja wypity.
Co wy na to? Następną piosenkę, jaką zrobimy na streamach, będziemy robić polski alfabet, żeby PSHOW nauczył się polskiego <laughs> alfabetu. Edukacyjny rap.
Kurwa brak mi słów, ja w krainie snów, znów stoję jak słup, wyglądam jak król, czuję się jak król, zadzwonię do dół, druga w nocy już nie odbiera znów.
Panorama Panamera to jak worek dla dealera. Gdzie
Ej.
Panorama Panamera.
dziewczyna mijesz melanż, ty znowu się zabierasz. Nie mam na temat, nie mam więcej tekstów, mordo.
Nice. Alfabet challenge.
Polewamy się szampanem, Jackiem z wielką hordą. Nie nawijam jak enigma, no i dobrze, won stąd. Jakiś randomowy kolo się tu dograł pod prąd. To jest kombo, ziomboj, się podkreślił nie napity, ale zawsze chętnie wjadę na flachę, no i nabity.
Oh.
Flow wise, obviously I don't know who went first or whatever, but the first guy for me, his bars like flowed a bit easier for me to like catch.
Pół!
You get me? It's a good song though, like I like the beat. Obviously I have no idea what the hell it's about, so in the comments, spam it, let me know what it's about.
Lepsze flow! Jesteś cecha na czacie? Co ty na to, cecha? Nice! Lepsze flow! It flows a bit easier for me!
Oh, I like the beat on this.
Bitch!
That's what it is. I like it's the beat for me.
<laughs> Zajebiście.